Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Na Google Maps jest coś takiego jak oś czasu. Nie wiem, czy to było wcześniej, czy to właśnie teraz wprowadzono. I są pokazane miejsca, w których byłem, czy bywałem. Nie we wszystkich, nie ma wszystkich miejsc, tylko części, bo na przykład, nie wiem, tutaj byłem Tunezja, byłem w Egipcie, to byłem chyba z 8, 9 razy, ale widzę, że tutaj nie jest zaznaczone, więc może było za wcześnie. Zobaczymy sobie, wow, zaraz, zaraz, zaraz. Zobaczymy sobie tutaj. <clears throat> Kenia też nie ma zaznaczonego. I tutaj zobaczymy co... Aha, zaraz, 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 widziałem, coś się pojawiło tutaj. Tutaj Wyspy Kanaryjskie, tak? To byłem... Znaczy ja byłem na tych wszystkich trzech wyspach. Tutaj też, te też, Teneryfa. No ale nie ma zaznaczonej, okej. Dobra, i jeszcze zobaczymy. Pokażę, gdzie ja byłem w Polsce. Przynajmniej według tutaj. Widzę, że najczęściej jestem... Zobacz, te rejony tutaj. Góra, Gdańsk, Trójmiasto, Łódź, Piotrków, Kraków, Zakopane, Warszawa. A, jeszcze Poznań, Wrocław, ale te rejony, widzisz? Tutaj, gdzie jest autostrada A1, bo mi jest najłatwiej podróżować. Oczywiście byłem w różnych innych rejonach kraju. O, mamy też Białoruś tutaj. Dzisiejszy dzień rozpoczynam od montażu filmu, a później do pracy. Troszeczkę pracowałem, jak zawsze staram się pracować chociaż troszeczkę, ale wiesz co, zrobiłem dzisiaj... Wysłałem informację do swoich znajomych z podwórka, dzieciaków, które są, żeby wiedzieli, no bo się zaczyna sezon letni pomalutku, coraz więcej dzieciaków będzie, że po prostu nagrywać będę. I dlatego poinformowałem wszystkich, czy ewentualnie, znaczy żeby wiedzieli, że nagrywam i mogę prowadzić live'y. Na razie, póki co, wszyscy są na OK, na 16 chyba, albo nie, na mniej troszeczkę, na 14 wiadomości wysłanych. Na razie nie dostałem żadnej negatywnej. Wolę jakby wiedzieć, że na przykład, że kogoś mam nie nagrywać, przynajmniej starać się. Od razu też zaznaczyłem informację, że mogę nagrywać live'y, a wtedy mi będzie ciężko kontrolować. Natomiast jakby wolę poinformować, żeby później nie było jakiegoś tam zamieszania. Do Zakopanego w ten weekend, o w ogóle to mogę odkleić chyba. W ten weekend wziąłem właśnie ten modem, ale niestety okazało się, że w telefonie komórkowym w Playu była lepsza jakość niż tutaj, więc to się nie sprawdziło. No ale nic. Fajnie, że jest przenośny, mogłem przynajmniej sprawdzić, spróbować, zobaczyć.
Jak jest z transferem, niestety jest gorzej. 2 tygodnie temu, jak robiłem live'a, specjalnie zostawiłem jajka, ale wiesz co? Chciałem zobaczyć, jak to będzie... Ojej, to śmierdzi strasznie. Jak to, ojej, jak teraz ruszyłem, to już w ogóle. Jak to będzie, jak będzie się zachowywać te jajka, co się z nimi stanie po jakimś czasie. Ale wiesz co, to ojej, aż mi w głowie <laughs> niedobrze. Nagrałem przed chwilą live'a bezpieczeństwo moich dzieci i właśnie chciałem się spytać widzów w ogóle, dlaczego wybrałem taki temat. Dałem na grupę 3 propozycje i został wybrany jako ten, jako najciekawsza propozycja. Byłem zdziwiony. Więc z tych 3 propozycji ten live był najbardziej wybrany jako najciekawszy. Chciałem się dowiedzieć, co sądzą moi widzowie na temat tego, co ja pokazuję, jak pokazuję swoje życie i prywatność. Czy nie pokazuję za dużo, czy nie przeginam. I tutaj byłem zdziwiony, nie wiem, czy dlatego, że są moi to widzowie, ale generalnie byłem zaskoczony tym, że jednak było w większości opinie takie, że nie przeginam, że to, co pokazuję, to jest z umiarem. Tam jedynie kilka było, dosłownie 2 komentarze na 30 powiedzmy, czy na 30 kilka, 2 komentarze, że gdzieś tam przeginam. Fajny live, chciałem taki, właśnie chciałem się dowiedzieć, jak jestem odbierany przez inne osoby, jak to wygląda. Bo wiesz, nieraz jak nagrywasz, jesteś skoncentrowany, sfokusowany na czymś, to zapominasz na przykład, jakie błędy popełniasz, albo zapominasz rzeczy, których nie powinieneś pokazywać. No właśnie, a co będę dalej pokazywać? Zrobiłem też podsumowanie opłat za ligę halową. Hala się skończyła, ale ja miałem taki system wprowadzony już od kilku lat, że składamy się, czyli jest trening i składamy się po 10 zł. Każdy przynosi po 10 zł. Ale później dopiero na zakończeniu sezonu podsumowuję, ile było osób i ile jest dopłaty, to wtedy po prostu się składamy. I okazało się, że 50 zł po prostu składamy się, każdy dodatkowo musi dopłacić 50 zł. Dlaczego taki jest najlepszy taki system? Dlatego, że osoby, które przychodziły na trening, na przykład były nieraz sytuacje w poprzednich latach, że na przykład przyszło tylko kilka i składka wychodziła na przykład 30 zł za trening. No kto przyjdzie za 30 zł na trening, kiedy inni na przykład siedzą i w domu albo z jakiegoś tam powodu nie przyjdą. Dlatego obligatoryjnie wszyscy po prostu się jakąś częścią pieniędzy składamy. Wyszło po 50 zł.
A co do tego live'a i w ogóle tematu bezpieczeństwa, to powiem tobie, według mnie to jest trudny temat, bo 3 lata temu jeszcze w ogóle mnie nie było w mediach społecznościowych jako tako od strony prywatnej. Pokazywałem zdjęcia, ale tylko i wyłącznie fotografie reklamowe. Teraz jest jakby zupełnie inaczej. Obnażam się. Ale czy w ogóle świat nie idzie w tą stronę takiego obnażania się, pokazywania swojej prywatności? Jestem bardzo ciekaw, czy to, co robię właśnie w tej chwili, czy takie obnażanie swojej prywatności, tak, gdzie pokazuję dużo różnych rzeczy, czy to za jakiś czas się nie stanie jakąś tam normą. Wiem, że byli youtuberzy, którzy chcieli, na przykład przeprowadzali się do nowego mieszkania i powiedzieli, że nie będą pokazywać tego mieszkania. Mieli nie pokazywać dziecka, które się urodziło, a później i tak pokazywali. Czyli tak w ogóle cały świat nie zmierza do tego w tym kierunku, w tym złym kierunku, bo ja 3 lata temu jeszcze w ogóle nie pokazywałem żadnych prywatnych zdjęć, żadnych. Czy nie idzie właśnie się w tą stronę, ten cały świat, w stronę pokazywania, upubliczniania nie tylko zdjęć, rodziny, mediów, wszystkiego tego, czego się ma, dobrobytku swojego. A jeżeli idzie już w tą stronę, to czy na przykład za 5 lat, za 10 lat nie będzie czegoś takiego, że ci, co pokazują, to są bardziej wiarygodni? Że ten, który będzie ukrywać, od strony teraz patrzę marketingowej, że ta osoba, która będzie ukrywać takie rzeczy, to znaczy, że jest mało wiarygodna i nie wiadomo, co kręci, jak kombinuje, jak zarabia. Nie wiadomo. Wiem jedno. W tej chwili, i to mówiłem na live'ie, dużo osób się ze mnie śmieje. Śmieją się też gdzieś tam nie tylko osoby mi nieznane, tak? Tylko również się śmieją osoby gdzieś tam mi bliskie. Zobaczymy, czy za kilka lat nie będzie to w jakiś tam sposób standardem, to co ja teraz robię. Przecieram szlaki. Jakim kosztem? Właśnie, jakim kosztem?
Ale to pani coś chce.
Cześć.
Cześć.
Nie bój się, co ty się tak boisz?
To ja za chwilę przyjdę.
Wiem, wierzę w to.
Tu wiesz.
Wierzę. Miłoszowi wypadł jeden bloczek z kostki i chciałem złożyć. I wiesz, jak złożyłem? Że wszystko <laughs> rozwaliłem. Na pewno to się da złożyć, pewnie to jest proste, ale tak wygląda właśnie kostka w środku. A to nie jest, to jest, inaczej się nazywa, to nie jest kostka Rubika, tylko... Ach, inaczej, już nie pamiętam, na sy chyba coś tam. Slate?
Skew, bo tak się nazywa ta kostka, została ułożona. I była to najszybciej ułożona moja kostka. <laughs> Więc chyba prościej zamiast uczyć algorytmów, po prostu nauczyć się rozkładania i układania. <laughs> Oczywiście żartuję. Miałem iść dzisiaj z Mariuszem na trening, ale już jest dosyć późno. Idziemy jutro rano. Przygotowałem sobie torbę i ją wziąłem do Zakopanego. Dostałem ją od sklepu pod stadionem, gdzie tam jest nawet do 14 bodajże jest 10% rabatu jeszcze dla moich widzów. Wziąłem tą torbę do Zakopanego na te 3 dni. Marcel miał osobną, a teraz przepakowałem sobie rzeczy i tutaj są rzeczy treningowe. Przygotowałem sobie buty, o, no różne koszulki. Ach, teraz pomieszałem. Czytam komentarze związane z ostatnim filmem, czyli z filmem, gdzie wjechałem na Kasprowy Wierch z Marcelem i faktycznie ten film mi się bardzo podobał. Ale to jest film, wyobrażę sobie, tam było prawie 140 różnych ujęć i teraz to montować zajęło mi to, dla mnie przynajmniej, bardzo dużo czasu. Tam było 130 bodajże 5 chyba ujęć, to jest ojej, bardzo dużo. Muzyczka, podłączyć pod muzykę, synchronizować jakoś, żeby to fajnie wyglądało, jakieś efekty, bardzo dużo mi czasu zajęło, ale jestem szczęśliwy. Jest to jeden z lepszych filmów w tym roku. Ferie też były fajne. Widzisz, jak jest więcej czasu, to widzę, że i nie pracuję, to można zrobić fajniejsze rzeczy. No ale to tak jest. To też trzeba pracować troszeczkę. Bardzo się cieszę, że wpadłaś w moje sidła. Bardzo się cieszę, że też dołączają właśnie jak starsze osoby, nie tylko dzieci czy młodzież, nastolatkowie, ale również i starsze osoby dojrzałe i z tego się bardzo cieszę. Naprawdę. Jeszcze kobiety, to już w ogóle super. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, prosto i smacznie. Biegam w majtkach, bardzo cię pozdrawiam serdecznie. Ty biegasz w majtkach, ja też biegam w majtkach, ale nie pokazuję <laughs> tego. Skąd mam tyle pieniędzy? No właśnie, skąd mam tyle pieniędzy? No po prostu zarabiam, że fotograf tyle nie zarabia. No jednak musi gdzieś tam zarabiać. A wyobraź sobie, że kiedyś zarabiałem 7 razy więcej. <laughs> No i co? No i co? To nie jest tak, że każdy zarabia tak samo. To jest różnie. Dexter, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dlaczego pokazuję? Bo często widzowie się mnie pytają. Niektórzy to odbierają na zasadzie takiej, że jak pokazuję pieniądze, że pokazuję, ile ja mam. No ale tam miałem 100 zł czy 200 zł. No bez przesady, tak? <laughs> Nie pokazuję nie wiadomo jak, ile pieniędzy, walizkę i tak dalej. Więc pokazuję dlatego, że widzowie chcą właśnie, żebym mówił o tym, ile co ewentualnie kosztuje. Pierwsza trójka, która była najszybsza, Michał Kowalski, Julia Tyszkiewicz i Patryk ABC. Pozdrawiam całą trójkę za to, że byliście pierwsi, szybcy. I trzymaj się, cześć. Jutro też się widzimy, jutro będzie znowuż piękny, nowy dzień. Hej.